Dzień dobry. Dziś krótki materiał na temat przymrozków i sposobów zabezpieczania się przed nim. Przymrozki to bez wątpienia koszmar ogrodnika, dlatego każdy jakoś tam kombinuje na różne sposoby. No ja powiem szczerze, do tego najpopularniejszego ze świeczką nie miałem zaufania, więc postanowiłem poeksperymentować. Policzyć, przeliczyć, może być jakaś bezpieczniejsza metoda, lepsza. Ponieważ czasem nawet świeczka nie pomaga i no, są straty po prostu. Przeważnie jednak udaje się roślinom przetrwać zimę, te zimne noce, zwłaszcza w tunelach foliowych, jak są oczywiście, bo na zewnątrz to żadne świeczki nie pomogą. Tunele jako przestrzeń zamknięta dają tą właśnie możliwość dogrzewania. No ale jak to robić? Jeśli ktoś uprawia warzywa tylko dla siebie lub dla przyjemności, to koszt dogrzewania jest mało znaczący. No po prostu można ten koszt ponieść jako koszt uzyskania zdrowego własnego pożywienia. I tak się oszczędza, nie kupując. Ale jeśli byśmy chcieli te rośliny odsprzedawać dalej, no to ekonomia się kłania i może wszystko pogrzebać. Jeśli bowiem koszt podgrzewania będzie zbyt wysoki, no to się może okazać, że musimy te roślinki sprzedać po to, żeby odzyskać pieniądze, któreśmy zainwestowali, a to nie bardzo miałoby sens. I dlatego trzeba kombinować, sprawdzać różnych rozwiązań. Ja także szukałem tak tanich rozwiązań i sprawdziłem kilka. Ogrzewanie promiennikiem, na przykład gazowym, na butlę to koszt około 4 do 5 zł na jedną noc. Jeśli się ma słabiutki <laughs> dogrzewacz, bo niektóre potrafią i 12 zł. Dają więcej ciepła, ale też i więcej kosztują. Jest to spory wydatek jednak. 4-5 zł na dobę to jest duży wydatek. Oczywiście może ktoś się ratować, jak naprawdę idą przymrozki, to wtedy być może opłaca się to na tą jedną noc, prawda, albo na dwie noce, ale gdyby to miało być częściej, no to może być problem. Ponieważ mam domek foliowy przy domu, więc postanowiłem zabezpieczyć się podgrzewaczem elektrycznym. Kupiłem taki za 19,99, jak widzicie na filmie. Wcześniej sprawdziłem, że koszt jednej nocy to dla mnie około 3 zł. No ale może nawet trochę taniej od tego gazu, może nawet trochę bezpieczniej, chociaż ja musiałem go zabezpieczyć parasolem, ponieważ czasem kapie z folii. Nie chciałem, żeby na urządzenie elektryczne w nocy bez nadzoru, żeby coś skapało. W dzień też go zasłaniam, tak widzicie, takim kartonem, żeby właśnie też nie skapało na niego coś, woda konkretnie. Najlepszym sposobem dogrzewania jednak okazała się ta świeczka. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, pewnie niektórzy nie, że Do takiego tunelu foliowego można włożyć świeczkę lub kilka. Koszt jednej świeczki, teraz w promocji w Biedronce kupiłem ich kilka, to 3 zł, znaczy 2,99 jeśli się kupiło do pary. Jak 2, 4, 6, 8 to 2,99, normalnie była 3,99 ta świeczka. No i teoretycznie na niej pisze, że ona będzie się świeciła 100 godzin, czyli średnio po 10 godzin na noc, no to mamy z 10 dni. Miałem wcześniej wątpliwości, czy świeczka da radę, czy to ma w ogóle sens, wydawało mi się to niepoważne po prostu, ale porównałem ją z tym elektrycznym podgrzewaczem, przykładając dłoń do obu źródeł ciepła, mniej więcej w tej samej odległości, i się zdziwiłem. Świeczka daje prawdopodobnie trochę nawet więcej ciepła niż ta farelka, jakby ją można nazwać, włączona na 1000 W. A tu mamy koszt na noc 30 groszy, a tam mamy koszt 3 zł, prawda? 10 razy więcej, może 10 świeczek za tą cenę podłączyć i mamy wtedy tak jakby dużo, dużo mocniejsze, jakby 5000 W, prawda? Te świeczki dadzą nam. Tak więc koszt jednej nocy dla jednej świecy to około 30 groszy. Dlatego do ogrzewania małych tuneli foliowych polecam świece znane u nas jako wkłady do zniczy. I jeszcze na koniec mam do pokazania sałatę. Pokazywałem Wam wcześniej, że jak to nazwałem, z pypcia ją zasadziłem. Po prostu po zjedzeniu sałaty został taki pypeć. Z tego co wiem, to się nazywa głąb. Przynajmniej w kapuście mówi się głąb kapuściany, więc to podejrzewam, że jest głąb sałatowy. I ja go wsadziłem do ziemi, podlewałem, no i zobaczcie, jak teraz ładnie mi wyrósł. Czyli to nie warto czasami wyrzucać jedzenia, czasami warto je włożyć do ziemi. Także ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny filmik. Jeśli film ten się podobał, proszę o łapkę w górę. Jeśli chcesz nie przegapić innych, to zasubskrybuj kanał i warto też zaznaczyć dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie. Ja Wam dziękuję i do następnego razu.